Subskrybuj kanał, aby zobaczyć więcej filmów. W wieku 78 lat Benny Andersson w końcu przyznał to, co wielu podejrzewano od dawna. W szczerym wywiadzie Benny rzuca nowe światło na długotrwałe plotki dotyczące ABBA. Mówi o swoim burzliwym związku z Anni-Frid Lyngstad i nawet porusza głośno dyskutowane napięcia między Fridą a Agnethą. Dołącz do nas, gdy rozwiążemy złożone, osobiste i kreatywne dynamiki, które nie tylko ukształtowały dziedzictwo ABBA, ale ostatecznie doprowadziły do ich rozstania. To nieprzygotowany raport o tym, co naprawdę działo się za kulisami jednej z największych legend muzycznych. Od kreatywnych iskier do wygasającego związku. Pod koniec lat 60. Benny Andersson i Frida spotkali się po raz pierwszy, gdy oboje dopiero zaczynali swoje kariery w branży muzycznej. Frida, znana ze swojej ognistej niezależności i silnej osobowości, natychmiast zrobiła trwałe wrażenie. Benny, ceniony za swoje metodyczne podejście do melodii i aranżacji, dostrzegł jej naturalny talent i charyzmę. Już na wczesnym etapie ich kreatywne energie wzajemnie się uzupełniały, co położyło podwaliny pod partnerstwo, które później miało stać się fundamentem brzmienia ABBA. W 1970 roku oboje podjęli ważny krok w swoim życiu prywatnym i zamieszkali razem. Ten okres oznaczał wczesny etap współpracy, która była głęboko zakorzeniona zarówno w sferze osobistej, jak i zawodowej. Ich uzupełniające się umiejętności w studiu prowadziły do innowacyjnych technik pisania piosenek i aranżacji, które szybko wyniosły ABBA na międzynarodową scenę. Wraz z rosnącą popularnością ABBA w latach 70. wzrosła także uwaga publiczności nakierowana na jej członków. W tej dekadzie Benny i Frida nie tylko stworzyli szereg hitów, ale również zostali postrzegani jako potężna para w zespole. Ich przeciwstawne osobowości dobrze harmonizowały w studiu. Zorganizowane, szczegółowe podejście Benny'ego było równoważone przez pasjonujący, spontaniczny styl Fridy. 6 października 1978 roku, w szczytowym momencie światowej sławy ABBA, Benny i Frida wzięli ślub. Ceremonia odbyła się w otoczeniu wielkiego rozgłosu medialnego i publicznego podziwu. Ich małżeństwo postrzegano jako naturalne przedłużenie ich muzycznej współpracy. Związek, który dla wielu symbolizował siłę i jedność ABBA. Jednak z czasem sława i nieustanna presja przemysłu muzycznego zaczęły wpływać na ich związek. Te same cechy, które uczyniły ich udanym zespołem kreatywnym, prowadziły coraz bardziej do konfliktów. Dążenie Benny'ego do kontroli i doskonałości często stało w sprzeczności z emocjonalną intensywnością Fridy i jej pragnieniem artystycznej wolności. Podczas gdy ich wczesna współpraca opierała się na wspólnym dążeniu do doskonałości, zaczęły pojawiać się pierwsze pęknięcia w ich związku.
Na początku lat 80., kiedy ABBA nadal dominowała na listach przebojów, plotki o napięciach osobistych stawały się coraz głośniejsze. Szczególnie domniemanej zdrady Benny'ego zaczęły przyciągać uwagę publiczności, przysłaniając obraz zespołu. Przyjaciele i bliscy towarzysze wspominali, że napięcia były odczuwalne od dłuższego czasu. W 1980 roku sytuacja osiągnęła szczyt. Zgodnie z doniesieniami zaufanych osób, pewnego dnia Benny wrócił do domu z wiadomością, która na zawsze miała zmienić ich związek. Poznał inną kobietę. To odkrycie doprowadziło do szybkiego i dramatycznego rozstania. Frida poczuła się głęboko zraniona i upokorzona. Zaufanie, które kiedyś stanowiło fundament ich relacji, zostało bezpowrotnie zniszczone. Artykuł w Expressen z 1980 roku zatrzymał moment w słowach Benny'ego. Nie wiem, jak inni radzą sobie z czymś takim. Frida i ja nadal jesteśmy przyjaciółmi i wciąż jestem członkiem ABBA. Jesteśmy dobrymi przyjaciółmi, ale nie jesteśmy już małżeństwem. To oświadczenie podkreśla dwojaką naturę ich rozstania. Pomimo emocjonalnego bólu i publicznej uwagi, Benny i Frida byli zdeterminowani, aby utrzymać swoją profesjonalną relację w muzyce. Rozstanie szybko doprowadziło do oficjalnego rozwodu. W 1980 roku, po zaledwie 2 latach małżeństwa, rozstanie stało się ostateczne. Przyjaciele pary wspominali, że decyzja zapadła niemal z dnia na dzień. Benny wyraźnie dał do zrozumienia, że nowy związek z producentką telewizyjną Moną Nørklit, 30-paroletnią ekspertką medialną, stanowił punkt zwrotny. Benny później skomentował szybki przebieg rozwodu, mówiąc, że pewnego dnia wrócił do domu i powiedział, że poznał kogoś innego. Pomimo bólu, zarówno Benny, jak i Frida podkreślili, że koniec ich małżeństwa nie oznaczał końca ich muzycznej współpracy. Nadal wspólnie pracowali w ABBA. Benny wyjaśnił, omówiliśmy, co powinno pozostać w zespole pomimo wszystkiego. Zdecydowaliśmy, że będziemy kontynuować dla muzyki. Frida dodała, teraz, gdy Benny i ja się rozstaliśmy, możemy dużo lepiej współpracować i nasza relacja nie jest już tak intensywna jak wcześniej, ale wciąż pozostajemy w kontakcie. Te doświadczenia pokazują, że ich romantyczny związek, mimo że się nie udał, nie przeszkodził im w zachowaniu muzycznego dziedzictwa i kontynuacji profesjonalnego partnerstwa. Niedługo po rozwodzie ABBA ponownie spróbowała spotkać się w studiu w 1980 roku. Jednak szybko stało się jasne, że kreatywna iskra, która kiedyś napędzała ich muzykę, już nie istniała. Nierozwiązane osobiste konflikty między Bennym a Fridą zaczęły wpływać także na ich wspólną pracę. Dynamika, która kiedyś kształtowała ich innowacyjne brzmienie, została przyćmiona przez ból i rozczarowanie rozwodem.
Oboje artyści zdawali sobie sprawę, że ich związek przeszedł z pasjonującego, bliskiego romansu w pragmatyczny, profesjonalny układ. Mimo ciągnącego sukcesu, ich muzyki osobiste rany były nadal wyraźnie odczuwalne. Sesje studyjne były teraz naznaczone ostrożną, powściągliwą atmosferą, stanowiło wyraźny kontrast do beztroskiej kreatywności ich wczesnych lat. W latach po rozwodzie zarówno Benny, jak i Frida dalej pracowali w ramach ABBA, ale z zauważalną zmianą w ich osobistych interakcjach. Zdecydowali się na całkowitą szczerość w odniesieniu do problemów, z jakimi się zmagają, i wszystko omawiali otwarcie i bezpośrednio. Jednak ta szczerość miała swoją cenę. Utracona została dawna intymność, którą dzielili. Ich związek ewoluował w kierunku relacji opartej na wzajemnym szacunku i niezłomnym zaangażowaniu w ich muzykę, a nie pasjonacyjnej więzi, która pierwotnie ich połączyła. Nowy związek Benny'ego z Moną Nørklit stał się częścią nowego rozdziału. Podczas gdy jego życie prywatne rozwijało się, dziedzictwo jego przeszłości z Fridą pozostało stałą, subtelną obecnością, zarówno w jego muzyce, jak i w jego publicznych wypowiedziach. Członkowie zespołu i ich bliski krąg często zauważali, że zarówno Benny, jak i Frida mimo rozwodu wciąż odczuwali głęboki wpływ wydarzeń z tych lat. Ból rozstania nigdy nie został całkowicie zapomniany, nawet gdy budowali nowe życie i nowe związki. Dziś, mając 80 lat, Benny Andersson ponownie przemyślał całą historię swojego związku z Fridą. W ostatnich wywiadach w końcu przyznał to, co wielu podejrzewa już od dawna. Rozstanie nie było tylko wynikiem zmieniających się okoliczności czy zewnętrznych wpływów, ale opierało się na podstawowych różnicach w ich osobowości i celach życiowych. Refleksja Benny'ego na tę kwestię jest odznaczona otwartym uznaniem złożoności ich związku. Mówi, nie wiem, jak inni radzą sobie z czymś takim. Frida i ja wciąż jesteśmy przyjaciółmi i wciąż jestem członkiem ABBA. Jesteśmy wciąż dobrymi przyjaciółmi, ale nie jesteśmy już małżeństwem. Prawdziwe dynamiki między Fridą a Agnethą. W początkowych dniach ABBA, gdy zespół zaczynał swój światowy sukces, pojawiały się ciągłe plotki o niewypowiedzianej rywalizacji między dwiema frontwoman, czyli Anni Frid, Fridą Lyngstad i Agnethą Fältskog. Choć obie publicznie zaprzeczały, że są w poważnej konkurencji, rzeczywistość według osób z branży była znacznie bardziej skomplikowana. Od początku Frida i Agnetha miały różne role w ramach zespołu. Frida, znana ze swojej ciemnej, dramatycznej obecności na scenie i swojego chropowatego głosu, naturalnie przyciągała uwagę podczas występów. Agnetha, z jej eteryczną, blond urodą i czystym, mocnym śpiewem, często była określana jako złote dziecko ABBA.
Te różnice w wizerunku publicznym spowodowały, że Agneta była postrzegana przez wielu jako rzeczywista gwiazda grupy, podczas gdy Frida była czasami uznawana za drugą wokalistkę. Z czasem Frida zaczęła czuć się coraz bardziej wypierana na dalszy plan, zwłaszcza gdy pojawiały się pytania, kto powinien zaśpiewać główną partię lub czyje oblicze miało dominować na okładce albumu. W czasie największej popularności ABBA napięcia stały się bardziej wyraźne w studiu i na trasach koncertowych. Choć obie kobiety kochały muzykę i miały ze sobą profesjonalne relacje, nieustanne porównania w mediach oraz oczekiwania fanów pogłębiały dystans między nimi. Publiczność często była przekonana, że rywalizacja między nimi istniała jedynie w minimalnym zakresie, a nawet była przyjacielska. Jednak członkowie zespołu i bliscy obserwowali, że Frida i Agneta rzadko zgadzały się, jeśli chodzi o kwestie znaczenia w ramach grupy czy decyzje kreatywne. Mimo konkurencyjnej sytuacji zarówno Frida, jak i Agneta znacząco przyczyniły się do sukcesu ABBA. Obie miały już przed ABBA solidne kariery solowe w Szwecji i były gotowe do podziału uwagi w ramach zespołu. Wczesne albumy takie jak Ring Ring i Waterloo nie ustanawiały żadnej z nich jako jedynej głównej wokalistki. Zamiast tego utwory były naznaczone harmonicznymi aranżacjami wszystkich czterech członków. W miarę rozwoju zespołu wokalistki zaczęły jednak coraz bardziej przyjmować eksponowane role. Ta zmiana prowadziła do tego, że zarówno Frida, jak i Agneta zaczęły pragnąć wystąpić jako główne wokalistki na największych hitach zespołu, co ciągle podsyca spekulacje o zazdrości lub faworyzowaniu. Media szybko zauważyły tę dynamikę, a przez lata krążyły doniesienia, że obie kobiety się nie dogadują. W rzeczywistości zarówno Frida, jak i Agneta przyznały, że były chwile, w których pojawiały się napięcia. W wywiadach jednak wyjaśniły, że konflikty były zazwyczaj wynikiem stresu związanego z trasą koncertową, tęsknoty za domem i nieustannie rosnącej presji społecznej, a nie głęboko zakorzenionej osobistej wrogości. Frida sama wypowiedziała się w 2021 roku na temat plotek. Wiele napisano o tym, jak Agnetha i ja walczyłyśmy i prowadziłyśmy ze sobą wojnę. To absolutnie nieprawda. Oczywiście istniała konkurencja, ale była pozytywna. Jednak incydent w 1980 roku dodatkowo skomplikował narrację dotyczącą ich relacji. W tym roku ABBA musiała odwołać zaplanowaną wizytę w Niemczech Zachodnich po tym, jak otrzymano groźby porwania dzieci Björna i Agnety.
W tym czasie Agneta była już rozwiedziona, a jej dzieci znajdowały się pod jej opieką, co szczególnie zmartwiło ją z powodu obaw o ich bezpieczeństwo. W tej sytuacji Frida zaproponowała, by obie rodziny mogły u niej zamieszkać, aby zapewnić dodatkowe bezpieczeństwo. Epizod ten, który miał więcej wspólnego z rodzinnymi i osobistymi środkami ochrony niż z rywalizacją, pokazał złożone relacje międzyludzkie w obrębie zespołu. Udowodnił jednak także, że Frida i Agneta, mimo wszystkich spekulacji, potrafiły być dla siebie wsparciem w trudnych czasach. Na przestrzeni lat wywiady telewizyjne i konferencje prasowe ujawniały inną stronę ich relacji. Zamiast angażować się w publiczne kłótnie, obie zawsze rozmawiały ze sobą z szacunkiem i ciepłem. Gdy pojawiały się pytania o potencjalną rywalizację, umniejszały te myśli. Obie podkreślały, że są silnymi, niezależnymi artystkami, które świadomie zrezygnowały z pewnych swobód na rzecz sukcesów zespołu. Z biegiem czasu, w miarę jak pierwsza fala światowej popularności ABBA malała, publiczność coraz bardziej dostrzegała indywidualny wkład każdego członka, nie stawiając ich koniecznie przeciwko sobie. Wzruszające powody rozstania ABBA. Od lat krążyły plotki o prawdziwych powodach rozstania ABBA. Czy kiedykolwiek zastanawiałeś się, co naprawdę doprowadziło zespół do rozstania? Teraz Benny Andersson w końcu ujawnił prawdę o rozstaniu. Pod koniec lat 70. ABBA znajdowała się na szczycie swojego sukcesu i już zdobyła światową sławę dzięki licznym hitom. Jednak w tym czasie zaczęło osobiste wydarzenie na znacząco obciążać jedność zespołu. Przed wydanie album Voulez-Vous, Björn Ulvaeus i Agneta Fältskog się rozwiedli, co miało konsekwencje nie tylko dla pary, ale i dla całego zespołu. Choć oboje publicznie podkreślali, że finalizacja ich życia prywatnego nie wpłynie na muzykę ABBA, emocjonalne obciążenie nie mogło zostać po prostu zignorowane. Mimo wszelkich starań, aby zachować profesjonalizm, ból odzwierciedlał się w ich muzyce i coraz bardziej wpływał na nastrój ich utworów. Podczas gdy ABBA nadal produkowała muzykę, osobiste cierpienia jej członków stały się coraz bardziej wyraźne. Album Super Trooper zawierał piosenki o melancholijnym tonie, co stanowiło wyraźny kontrast do wcześniejszych, często radosnych wydawnictw. Szczególnie wyróżniają się utwory The Winner Takes It All i Lay All Your Love on Me. The Winner Takes It All powstał podczas fazy rozwodu Ulvaeusa i Fältskog, uchwycając ból i stratę, które oboje odczuwali. Agneta później wyjaśniła, że piosenka była mieszanką tego, co czuła i tego, co czuł Björn. Dawała im możliwość wyrażenia emocji, które w przeciwnym razie trudno byłoby ująć w typowej piosence popowej.
Ale nie tylko Björn i Agneta stali w obliczu problemów w relacjach. Podczas nagrywania albumu The Visitors również związek Benny'ego Anderssona i Anni-Frid Lyngstad zaczął się sypać. I ta muzyka odzwierciedlała osobiste kryzysy, mimo że album zawierał nowe brzmienia i eksperymenty, takie jak reggae w One of Us, przeważająca atmosfera była naznaczona niepewnością i smutkiem. Dwa rozstania w krótkim czasie nałożyły na zespół ciężar, którego nie mogli już dłużej ignorować. W 1980 roku napięcia w końcu osiągnęły poziom, w którym osobiste konflikty uniemożliwiały dalszą współpracę. Po trasie zespół wrócił do studia, aby kontynuować pracę nad nową muzyką. Jednak szybko okazało się, że kreatywna energia, która kiedyś napędzała ABBA, już nie istniała. Radość z wspólnego tworzenia zniknęła, a tym samym także możliwość dalszej działalności jako ABBA. Mimo zapadającej decyzji o rozwodzie, zespół miał wspólnie niezwykłą karierę, wydając 8 albumów i osiągając niemal 20 przebojów numer 1. Jednak osobisty ciężar stał się w końcu zbyt duży. Po ostatniej trasie, w 1980 roku zespół jeszcze raz spróbował wspólnie nagrać muzykę w studiu. Szybko stało się jasne, że kreatywna magia zniknęła. Radość z twórczego działania zniknęła, a tym samym zniknęła możliwość, aby ABBA kontynuowała. Mimo rozstania, wpływ ABBA na przemysł muzyczny pozostaje niezaprzeczalny. Z około 380 milionami sprzedanych płyt na całym świecie należą do jednych z najbardziej udanych artystów w historii Universal Music. Ich piosenki przetrwały dekady, a ich dziedzictwo na dobre trwa, czy to przez ciągłą popularność ich hitów, czy poprzez udane adaptacje musicali i filmowe. W późniejszych wywiadach Björn Ulvaeus reflektował nad powodami rozwiązania zespołu. Zakończyliśmy działalność z powodów kreatywnych. Zakończyliśmy, ponieważ czuliśmy, że energia w studiu zaczyna maleć. Podkreślił, że rozstanie nigdy nie było postrzegane jako ostateczne. Nigdy nie powiedzieliśmy, że to koniec. Rozstaliśmy się i nie zjednoczymy się już nigdy. W tamtym momencie tylko powiedzieliśmy, że weźmiemy przerwę. A ta przerwa teraz się kończy, dodał Björn w późniejszych rozmowach o ich ponownym zjednoczeniu. Dla wielu fanów rozpad ABBA oznaczał koniec pewnej ery. Zdolność zespołu do tworzenia porywających popowych hymnów była w wielu aspektach ściśle związana z osobistymi więziami, które kiedyś łączyły jego członków. Gdy te więzi zaczęły pękać z powodu rozwodów i osobistych strat, zmieniła się również ich muzyka. Melancholijne motywy w albumach Super Trooper i The Visitors dowodzą, że nawet najbardziej udane partnerstwa kreatywne mogą być zdestabilizowane przez osobiste cierpienie. Od lat krążą spekulacje o ABBA, a teraz, mając 80 lat, Benny Andersson w końcu przyznał to, co wielu już podejrzewało.
Czy rozstanie ABBA tak naprawdę wynika z rozwodów obu par, które wyeliminowały energię kreatywną i radość w grupie, co mogło uczynić niemożliwym kontynuowanie wspólnej pracy? Podzielcie się swoimi myślami w komentarzach, a jeśli podobał Wam się ten wgląd, nie zapomnijcie polubić, subskrybować i włączyć powiadomienia, aby nie przegapić kolejnych historii zza kulis muzyki.